Dzień dobry, witam bardzo serdecznie osoby spod znaku raka. Zapraszam Was na prognozę na cały rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zanim przejdę do czytania, to krótka informacja. Jeżeli jesteś osobą zainteresowaną czytaniem prywatnym, zapraszam serdecznie. Kontakt ze mną poprzez mail, który znajduje się w opisie pod filmem. Chcę tylko zaznaczyć, że taka prognoza roczna prywatna wygląda zupełnie inaczej niż tutaj na kanale, ponieważ taki horoskop roczny trwa ponad godzinę. Omawiam każdą sferę życia. No, więc tyle chciałam tylko powiedzieć. Dla tych osób, które chciałyby skorzystać, które czują, że w jakiś sposób rezonują ze mną. A teraz patrzymy sobie, jaki ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie dla Was, drogie raki. Oczywiście to jest przekaz ogólny. Dobrze, i jaki to będzie rok dla Was? Ja myślę, że tutaj pokazuje się taka sytuacja, że dużo będziecie działać. Pierwsza połowa roku to będzie dla Was taki czas, gdzie będziecie podejmować bardzo dużo decyzji, gdzie będziecie stali na jakimś rozdrożu życiowym, ale poczekajcie, ja rozłożę karty i dopiero będę opowiadać. Dobrze, karty są na stole, więc mogę tutaj śmiało opowiadać. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty dla Was, drogie raki, pokazuje mi się jako czas podejmowania decyzji. Może być tak, że stoicie już na jakimś rozdrożu i nie wiecie, co początek roku Wam przyniesie. Może tutaj tyczyć się to bardzo mocno spraw zawodowo-finansowych. Może sytuacja w Waszym życiu wygląda w ten sposób, że musicie opowiedzieć się, czy zostajecie w starym miejscu, czy jednak dokonujecie wyboru zupełnie gdzie indziej, w innym miejscu. I tutaj jest taki dylemat, jest takie stanie na takim rozdrożu. Ale karty mi pokazują, że Wy bardzo chcecie tych zmian. Wy bardzo potrzebujecie tego nowego czegoś, tak? I Wy będziecie podejmować te decyzje bardzo mocno w zgodzie ze sobą. Bardzo aktywni w tym będziecie. Będziecie bardzo kreatywni w tym wszystkim. Będziecie bardzo mocno brać wszystkie za i przeciw, czyli te podejmowanie decyzji dotyczące spraw zawodowo-finansowych będzie dla Was, powiedziałabym, czymś takim bardzo mądrym i bardzo przemyślanym. Ale to nie tylko o to może chodzić, bo macie również um, Bo karta kochankowie to nie tylko jest stanie na rozdrożu i wahanie się w podjęciu decyzji. Ta karta również może mówić o tym, że możecie wejść w jakiś romans, w jakiś flirt, w jakąś przelotną znajomość. I ta pierwsza połowa roku będzie trudna, bo będziecie musieli opowiedzieć się, czy chcecie kontynuować ten romans, tą nową znajomość, czy jednak robicie wszystko, żeby wasza obecna relacja przetrwała. Więc tutaj, no wiecie, na kanale Was jest dużo. To jest czytanie ogólne, więc tutaj mówię te dwie opcje, bo takie tutaj się energie pokazały, ale ogólnie, bo być może nie zmieniasz pracy, być może nie szukasz pracy, być może nie jesteś osobą, która romansuje, być może nie chcesz nikogo do relacji, więc jeżeli jesteś osobą, z którą na ten moment te czytanie nie rezonuje, to jest jeszcze trzecia opcja, mówiąca o tym, że najbliższe kilka miesięcy, ten początek roku dwa tysiące dwudziestego czwartego będzie dla Ciebie czasem do tego, żeby odkrywać w sobie potencjały, żeby odkrywać w sobie kreatywność, żeby znaleźć jakąś taką iskierkę zapalną do tego, żeby coś w swoim życiu zmieniać. Karty mi pokazują. Dużo jest w Tobie jakiegoś wewnętrznego konfliktu, ale Ty będziesz z niego się wyswobadzał. Ty będziesz tak jakby, nie chcę mówić, że walczył, ale chyba najbardziej tutaj pasuje to słowo na ten moment. Będziesz walczył o swoje poczucie bezpieczeństwa i stabilizacji. Karty mi pokazują, że możesz mieć tendencję do wchodzenia w różne nastroje. Możesz mieć um, takie sytuacje w życiu, gdzie raz Ci będzie lekko, fajnie, będziesz tryskać energią, będziesz mieć dużo pomysłów na życie, będziesz budzić się rano z, w bardzo wysokich wibracjach, a za moment gdzieś nagle coś wyprowadzi Ciebie z równowagi, nagle wejdziesz w te niskie wibracje, nagle pozwolisz, um, że jakiś chaos w Twoim życiu się wydarzy. Więc tutaj taka zmienność emocjonalna mi się pokazuje. Karty ogólnie mówią, że ktoś będzie motywował Ciebie bardzo mocno do zmian i do działania. Będziesz mieć przy sobie osobę, która będzie na, na Tobie wywierać taką nie presję, ale pozytywny wpływ. Pozytywny wpływ taka osoba będzie na Tobie wywierać i Ty będziesz bardzo mocno chciał, chciała się zmieniać. Ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty daje Ci ogrom y, pozytywnych zmian, takich zmian zarówno na przestrzeni swojej emocjonalnej, y, jak i również w wyglądzie zewnętrznym. Możesz tutaj chcieć y, tak na poważnie zacząć działać y, z, ze swoją własną sylwetką. Może tutaj jakiś sport będzie bardzo ważny dla Ciebie i bardzo istotny. Jakiś konkretny ruch, może jakaś siłownia, coś na tej zasadzie. Karty mi mówią, że idą do Ciebie zmiany, ale tak jak powiedziałam, pierwsza połowa roku będzie taka zmienna, chaotyczna, raz lepiej, raz gorzej. I ta transformacja dopiero gdzieś w Twoim życiu będzie zadziewać się po połowie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Bardzo dużo będziesz mieć powodów do świętowania, do celebrowania. Karty pokazują, do bycia wdzięcznym, wdzięczną. Dużo będziesz mieć powodów do tego, żeby spotykać się z ludźmi, żeby świętować, tak, żeby mile spędzać czas tutaj, jakieś wspólne imprezy okolicznościowe. Dużo tego będzie, bardzo dużo tego będzie w tym właśnie roku dwa tysiące dwudziestym czwartym u Ciebie, ale przede wszystkim też dla Ciebie będzie ważna rodzina, przyjaciele, znajomi, domownicy, dom jako dom, jako ta twierdza, jako ta Twoja ostoja, jako te Twoje poczucie bezpieczeństwa. Wielu z Was też będzie bardzo mocno pracować nad poczuciem własnej wartości. Wielu z Was będzie dostrzegać w sobie piękno, tą empatię, tą delikatność, tą wrażliwość. Możesz być osobą bardzo wysoce wrażliwą i Ty zaczniesz z tym pracować. Ty zaczniesz przyglądać się temu zupełnie inaczej i traktować to w pewnym sensie jako dar od losu, a nie jako przekleństwo. Tak tutaj mi się pokazuje. Co niektórzy z Was mogą również wejść w nową relację. Możesz poznać na swojej drodze życia miłość, tą miłość, która jest Ci przeznaczona. Tak tutaj karty pokazują. Dobry też bardzo czas do rozwoju tego duchowego, spirytualnego, tak? Bardzo dobry też czas do dokonywania zmian w swoim życiu. Także tutaj mam wrażenie, że bardzo ładny rok się Wam zapowiada. I jaki aniołek jako taka porada, podpowiedź dla Was? Archanioł Michał. Wyciągnięcie tej karty oznacza, że powinieneś zwrócić się do Archanioła Michała z prośbą o pomoc, ochronę i siłę. Archanioł Michał doda Ci sił w rozwiązywaniu problemów. Poproś go więc, by przeciął swoim mieczem wszelkie emocjonalne więzi łączące Cię z innymi ludźmi, nierozwią- nierozwiązywalnymi sytuacjami lub też ze wspomnieniami. Następnie poproś go, by napełnił Cię miłością i siłą. Archanioł Michał osłoni Cię przed destruktywnym wpływem myśli, emocji i działania innych osób. Archanioł ten działa za pośrednictwem niebieskiego promienia, dając ludziom siłę i odwagę. Poproś go o pomoc, wyobrażając sobie, że jesteś ubrany w ciemnoniebieski, szczelnie otulający Cię płaszcz. Dzięki temu Archanioł Michał weźmie Cię w ochronę.
i w obronę. Archanioł Michał jest panem wszystkich aniołów, wielkim i potężnym wojownikiem. Opromieniony jego blaskiem będziesz się czuć pewniej, uwierzysz w siebie oraz zyskasz więcej energii i siły. Afirmacja dla Ciebie na ten cały rok brzmi: jestem silny, gdyż chroni mnie Archanioł Michał. I tego Tobie życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.